Pociąg TLK Zamenhof ze stacji Katowice do stacji Białystok przez stację Zawiercie, Częstochowa, Koluszki, Warszawa Zachodnia, Warszawa Centralna, Tłuszcz, Małkinia wjedzie na tor drugi przy peronie drugim. Pociąg TLK Zamenhof ze stacji Katowice do stacji Białystok przez stację Zawiercie, Częstochowa, Koluszki, Warszawa Zachodnia, Warszawa Centralna, Tłuszcz, Małkinia wjedzie na tor drugi przy peronie drugim. Pociąg jest objęty obowiązkową rezerwacją miejsc. Wagon klasy drugiej numer 15, wagon klasy pierwszej numer 14 znajduje się na początku składu pociągu. Wagony klasy drugiej numer 13 i 12 znajdują się na końcu składu pociągu. Przesyłki konduktorskie przyjmuje i wydaje kierownik pociągu w wagonie numer 15. Prosimy zachować ostrożność, nie zbliżać się do krawędzi peronu. Planowy odjazd pociągu o godzinie 13:23.